W piątą niedzielę Wielkiej Nocy Jezus daje nam kolejny z obrazów odnośnie do samego siebie. Można powiedzieć, że zaczynamy patrzeć na Jezusa obrazami. W czwartą niedzielę powiedział nam o tym, że jest dobrym pasterzem, dziś nam mówi o tym, że jest prawdziwym krzewem winnym. Jezus też wielokrotnie na kartach Ewangelii mówił, że ja jestem na przykład drogą, prawdą, życiem. Jezus używa tego słowa, które przynależy do Boga. Ja jestem. To znaczy się, że taką charakterystykę ma Bóg. Jezus odnosi do siebie również właśnie te słowa. Jesteśmy w rozdziale 15 Ewangelii według świętego Jana w wierszach od pierwszego. Do ósmego. I takim słowem, czy takim wyrażeniem, które w tym fragmencie bardzo mocno daje się odczuć i usłyszeć, to są takie słowa mówiące nam o tym, abyśmy trwali w Jezusie: trwajcie we mnie. To nas znowu odwołuje do świątyni w Izraelu, miejscem przebywania Boga. Była świątynia. To było takie zamieszkiwanie Boga pomiędzy swoim ludem, pośród narodu wybranego wcześniej. Także Bóg zamieszkiwał w namiocie spotkania, w parce przymierza. A więc Bóg gdzieś zamieszkuje. W Nowym Testamencie Jezus nas zaprasza do takiego. Trwania w jednym z fragmentów, gdzie uczniowie pytają się: Gdzie mieszkasz, nauczycielu? A Jezus im odpowiada: Chodźcie, a zobaczycie. I Jezus trochę łamie, albo bardzo wyraźnie łamie to, co do tej pory było związane z miejscem zamieszkania Boga. Bo Jezus mówi: Chodźcie, zobaczcie, gdzie mieszkam. Ale nie prowadzi ich do świątyni, nie prowadzi ich do namiotu spotkania, nie prowadzi ich do jakiegoś materialnego miejsca, ale prowadzi ich do relacji z Ojcem. Czyli dla Jezusa miejscem, w którym On zamieszkuje, jest po prostu Jego relacja z Ojcem. I jak Ewangelista Jan zaznacza, oni tego dnia, czyli ci apostołowie, ci uczniowie, którzy o to zapytali się Jezusa, zostali u Niego. Ten dzień, jakby się nie kończy, no bo nie jest możliwe, aby relacja Jezusa do ojca się zakończyła. To jest wprowadzenie ich w takie zamieszkanie, w takie trwanie, które nigdy się nie kończy, bo ono jest relacją syna do ojca i ojca do syna. Możemy także, idąc po linii listu do Hebrajczyków, uświadomić sobie, że tak rzeczywiście jest, ponieważ. List ten mówi o tym, że gdy Jezus złożył najdoskonalszą ofiarę z siebie samego, to nie potrzebował do tego jakiejś świątyni, ale stał ofiarą nieskazitelną samego siebie, wstąpił aż do nieba czyli wstąpił do Ojca, czyli do tej relacji, którą ma, którą miał, którą będzie miał na wieki. Gdy mówimy sobie o tym, że Jezus jest krzewem winnym, to przychodzą nam na myśl starotestamentalne obrazy dotyczące tego, czym jest winnica, jaką miała charakterystykę, jakie miała znaczenie dla Izraela Starego Testamentu. I chciałem przynajmniej tutaj ze dwa obrazy przywołać, abyśmy mogli głębiej zrozumieć to, o czym Jezus mówi, gdy stwierdza: Jestem krzewem winnym. Gdy po raz pierwszy spotykamy się z winnicą, to dzieje się to w Księdze Rodzaju i w historii Noego. Już jesteśmy w ludzkości po potopie i Bóg zawiera z Noem przymierze. Że już nigdy ten potop nie dotknie ludzi, już nigdy nie wygładzi ich w ten sposób, a Noe zaczyna właśnie potem zajmować się uprawą winnicy. Jest to takie zawarcie z Bogiem Przemierza, jest to wejście w świętowanie, bo, bo winnica, bo wino ma rozweselać serce człowieka. I w ten sposób Bóg chce dać świadomości Noego takie zapewnienie, że ja chcę, aby ludzkość się radowała, ponieważ ich Bóg chce trwać z nimi. Nie chce ich opuścić, nie chce ich wygładzić. Ale mamy też fragment z Księgi proroka Izajasza z 5 rozdziału, gdy Izrael jest porównywany z winnicą, czyli ten lud, który został wybrany przez Boga, jest widziany jako taka winnica. Bóg wszystko zrobił dla, dla Izraela wykopał tłocznie, prawda, zasadził winnicę, otoczył ją murem. Można powiedzieć, zrobił wszystko, co mógł. A okazuje się, że ta winnica nie wydaje właściwych jej owoców. I Bóg jest zatroskany o to. Dlaczego ona nie rodzi właściwych sobie owoców, tylko rodzi cierpkie jagody? I to sprawia, że w Bogu rodzi się Pytanie, dylemat, co z taką winnicą ma zrobić? Bo mamy tutaj Noego, który te winnice wcześniej sadził, i to było zapewnienie Boga o jego obecności dla Izraela, a teraz, gdy jesteśmy już ileś wieków później, okazuje się, że ta winnica przestała rodzić właśnie takie owoce, według swojego gatunku. A gdy Jezus odnosi winnicę czy winny krzew do samego siebie, to chce nam powiedzieć, że jesteśmy Mu potrzebni. Bo popatrzcie, jak niesamowitym jest to połączenie winnego krzewu i latorośli, które są wszczepione w ten winny krzew. Nawet gdyby był najpiękniejszy winny krzew, to jednak on nie jest w stanie przekazać owoców. Bez lato rośli, to na lato rośli pojawiają się owoce. To dopiero one mogą uweselić całe stworzenie, całą ludzkość, każdego człowieka, który po te owoce sięgnie. I dlatego Jezus, odnosząc właśnie siebie do winnego krzewu, a nas do lato rośli, mówi nam: Ale trwajcie we mnie, bo tylko wtedy zarówno wy będziecie mogli wydawać owoc, ale i ja będę mógł tak naprawdę się realizować bo ja po to przyszedłem na świat żeby dać ludziom wesele aby dać ludziom prawdziwą radość Niesamowicie dotykające są te słowa że Bóg zdecydował się na nas że w jakimś sensie bez nas nie byłby w stanie działać w świecie nie jest to możliwe on działa u wesela Poprzez winne grona, ale one pochodzą z latorośli, bo one na tych latoroślach się pojawiają, ale nie byłyby one możliwe bez wszczepienia w winny krzew. Zechciejmy właśnie przyjąć taką naukę Pana Jezusa, który tak bardzo nam zaufał, ale jednocześnie prosi nas o to, abyśmy wszczepieni w niego wydawali owoce godne uweselania świata i człowieka. Tym, co rodzi się z bliskości z naszym Panem, który jest winnym krzewem. Niech Was błogosławi, Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia i zobaczenia.